Siema, z tej strony Ptachu i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam miejscówkę, po wyjściu z której będziecie mieli free spaza i na dodatek full drewna. Kamyczka też na spokojnie sobie zbieracie, metal już będzie ciężej, ale też będzie w miarę ok. I naprawdę wydaje mi się, że ta lokacja jest warta, żeby na nią polecieć. I zaraz wam ją przedstawię. Tak standardowo chciałem o ustawieniu łapki w górę oraz subskrypcji pod tym materiałem. No i nie przedłużając już, przechodzimy do odcinka. Dobra, tak więc generalnie lecimy sobie dokładnie w to miejsce, czyli taki w sumie tartak, tylko trochę bardziej zedytowany. No tutaj czasem leci jedna osoba, czasem zero, tak jak chyba u mnie, bo ten gość chyba raczej tutaj nie leci, z tego co mi się wydaje. Najbardziej wam polecam polecieć właśnie tutaj na ten daszek. Już tam widzę na dole mam chyba jakiś tactical. No tactical, więc bardzo spoko. Daszek mamy pierwszą skrzynkę. W tym samym budynku są już trzy skrzynki, tylko no minimalnie jest tej skrzynki tak jakby półtora, co nie, bo jest 50% respienia się skrzynek. No teraz mam już dwie, czyli już mam i tak ponad normę, jest git. Tutaj mamy darmowe 500 drewna, więc sobie zbieramy parę palet i jest git. Też to warto sobie zebrać ten łazik, bo on daje trochę metalu, a tutaj metalu nie ma aż tak wiele. Tutaj nie ma trzeciej skrzynki, która była za tym drewnem, które teraz niszczę właśnie. No ale cóż, dam sobie jakoś radę. Już prawie mam ponad połowę w sumie drewna, już prawie full. Niszczyć też te metalowe konstrukcje polecam wam. Drewno, już mamy fulla zaraz. Te palety mamy full drewna. Weźmy sobie kawę, wypijmy. I ten gościu jest właśnie tutaj kluczowym elementem tej rotacji. Zaraz wam pokażę dlaczego, tylko może pozwólcie, że sobie najpierw zdobędę jeszcze jakiegoś PM-a tutaj albo coś takiego. Coś, w sumie nie, MK będzie git, tylko jeszcze pójdę sobie po tą pompę, tak na wszelki wypadek. Bo teraz trzeba go zabić. Zaraz wam pokażę, że najpierw trzeba wziąć od niego wyzwanie. I dzięki temu wyzwaniu, jak weźmiemy od niego, właśnie mamy darmowego spaza fioletowego. To jest najbardziej OP właśnie w tej lokacji. Patrzcie, bierzemy sobie tutaj tego ziomeczka tu. Wyzwanie, morderca żołądków. Siup, siup. Jeszcze nam tam wybuchło, dostał jakiś, tylko na niego trzeba uważać. On jest stosunkowo niebezpieczny. O, widzicie, właśnie dlatego. Go trzeba bardziej zmusić, żeby on wyszedł gdzieś do was. Dobra, zabity i mamy spaza. Praktycznie za darmo. Jeszcze jakbym umiał grać, to bym miał za darmo. Ale że nie umiem, no to trochę mi zadał niestety. No dobra, mamy tutaj kukuryckę, akurat to się doleczymy do fulla tą kukurycką i bananami. Powinno być git.
Dobra. Siup. Mamy full HP. Jeszcze tylko kewa trzeba znaleźć jednego. Nie, dwa. No, widzicie, nie jest taki bezpieczny ten gościu aż. Na niego warto uważać. Paprykę se zjem i wam pokażę teraz kolejne miejsce, gdzie jeszcze mogą być skrzynki. Wybiegamy se stąd już na chillku, już z pompą. Zwycięzcy. I tutaj jest jeszcze ten domek. W tym domku prawdopodobnie jest jeszcze jedna skrzynka. I dobrze wam powiedziałem, jest to jeszcze jedna skrzynka. Jakiś tam śmieszny rewolwer, no to taki trochę useless. Tutaj jakiś kamyczek śmieszny, dobra. Tutaj łuk. Jak nie znajdę tutaj kewa, to warto by było... Albo dobra, może najpierw jeszcze wezmę sobie to ammo, pójdę po paprykę drugą zjem. Zaraz wam pokażę jeszcze drugi tajnik tej miejscówki, który jest także mega OP. Gdzie jest ta papryka? Gdzieś tutaj ją zostawiałem. Nie, mam WQ. Teraz zjem tą paprykę już, żeby ją mieć jak coś. Nie, a nie przyszedłem tam po to ammo. Nie, no ale nieważne. Dobra, wychodzimy sobie stąd właśnie. Idziemy w tą stronę, którą ja wam pokazuję. Tutaj wam się autko czasem respi w tym miejscu. Takie oparte o drzewo i tutaj naprzeciwko właśnie tego, w tym miejscu, wydaje mi się, że w tym może się respić skrzynka z bunkra. Tak, no bo tutaj nie ma to albo tutaj na tej górce, albo w tamtym miejscu wam się respi skrzynka z bunkra. Oczywiście mi się nie respi, no bo nie wiem, miałem jakiegoś mega niefarta. W żadnym odcinku mi się jeszcze nie zrespiła ta skrzynka nigdy. I nie wiem, jak to działa, nie mam pojęcia po prostu, dlaczego to tak się dzieje i czy ta gra mnie aż tak nie lubi, czy o co chodzi. No jak widzicie, ta lokacja jest szybka do zlutowania. Matsu co prawda nie macie aż full wszystkich, tylko drewna macie full po wyjściu. No tutaj są kamyczki jedne, tam są drugie. Jeszcze wam pokażę drugie, jak stąd rotować w sumie, bo zazwyczaj strefę nie będziecie mieli po tej miejscówce tak jak ja teraz, ale idziecie sobie w stronę strefy i po drodze macie takie potężne miejsce. Możecie zbierać też kamyczki, ja już tego nie zrobię, żeby czas zaoszczędzić. Ale jak wy chcecie, to sobie zbierajcie. Tutaj te kamyczki, żeby mieć full też kamyczków. I teraz idziemy sobie w tą stronę, zazwyczaj będzie strefa, no bo tak gdzieś koło środka się kręci ta strefa tak najróżniej. No i teraz lecimy właśnie w tą stronę. Aż do tego domku. On czasem jest zlutowany, a czasem nie. O, tutaj możecie też zniszczyć te pomidorka i tego, z tego jest chyba 200 metalu łącznie. Więc też to jest niegłupi plan. Mamy kewa, dobra, jump. Tutaj sobie niszczymy pomidora. No nie chcę mi się tego niszczyć, wy sobie to zniszczcie, bo z tego jest mnóstwo metalu, naprawdę. I lecimy na ten domek już, już naprawdę. Grzyby po drodze, jak nie macie fulla, można sobie podjeść, bo tutaj jest też trochę. No już mam praktycznie fulla, nie chcę mi się dalej zbierać. No i to jest zlutowane już, niestety tutaj ktoś był. Ale to wam jeszcze pokażę taką jedną tajną technikę. Ciekawe, czy on się będzie kampić w piwnicy na przykład. Tacy też są delikwenci, może to być jakiś mózg operacji.
Nie wiem. Kurde, boję się, bo ci ludzie po prostu w tej grze potrafią być naprawdę okropni. Chyba go nie ma na szczęście. Dobra, nie ma go na szczęście. Mam farta, ale teraz tutaj jest taka porada, że tutaj w tym miejscu, gdzie jestem, może się zrespić skrzynka z bunkra. I w sumie z tej rotacji takiej całkowitej, no to jest, wydaje mi się, że tyle. Potem możecie zejść tam na puszcz albo gdzieś tam do strefy, no jakbyście chcieli. To już zależy od waszej decyzji. Możecie iść też tutaj na górkę tą i podlecieć gdziekolwiek chcecie tym śmiesznym takim do latania. Nie mam pojęcia, jak się to nazywa. No i tu jeszcze macie skrzynkę ewentualnie. No duży kevlar, bardzo spoko. Wypiję sobie go w sumie, bo czemu nie? No tutaj jeszcze macie dwie skrzynki na tej górce. Tylko ta się nie zrespiła. No i lecimy ziu. No i wydaje mi się, że w tym odcinku to było na tyle. Jak się wam podobało, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę pod tym materiałem. Trzymajcie się. No i cześć.